Za nami Festiwal Historyczny Lotniczy Puck. W ramach wydarzenia odbyły się między innymi rekonstrukcje, a na ścianie Muzeum Morskiego Dywizjonu Lotniczego odsłonięty został pamiątkowy mural. Wydarzenie odbyło się w miniony weekend. Stoiska informacyjne, diogramy czy replika wodnosamolotu. To wszystko w sobotę na Starym Rynku w Pucku czekało na mieszkańców i turystów odwiedzających miasto. Jak potwierdzają organizatorzy, przygotowania do festiwalu historycznego każdego roku wymagają ogromnego nakładu pracy.
Praca jest praktycznie cały rok, zbieramy rekonstruktorów, zawsze to wyjdzie tak, na początku każdy się zgłasza, później jakieś niedobory. Łatwiej jest nam już z tego względu, że robimy to nie pierwszy, nie pierwszy raz, a więc jak nam czy coś wypadnie, czy samochód, czy ewentualnie rekonstruktorzy, jest szansa, że zdążymy, zdążymy kogoś innego namówić, a przyjeżdżają do nas rekonstruktorzy chętnie, jak widzicie, w różnych e, maściach, jak to można powiedzieć, e, umundurowania, e, a więc tutaj na rekonstruktorów zawsze możemy liczyć i sprzęt e, tak samo.
Przez weekend w Pucku można było spotkać również rekonstruktorów. Jednym z nich był Remigiusz Gadacz z jednoosobowej grupy rekonstrukcyjnej, który zaprezentował mundur pilota z okresu międzywojennego z końca lat dwudziestych i początku lat trzydziestych.
Udało się w przeciągu kilkunastu lat skompletować większość wyposażenia tego munduru. Wszystkie odznaczenia, które są na nim prezentowane, są albo kupowane na aukcjach internetowych, albo uzyskane od rodzin lotników.
W ramach wydarzenia obchodzono również stulecie Morskiego Dywizjonu Lotniczego. Z tej okazji odsłonięty został pamiątkowy mural.
A mural to jeden z pierwszych samolotów, które trafiły do bazy Morskiego Dywizjonu Lotniczego w dwudziestym roku. Friedrichshafen F F trzydzieści trzy na ścianie prezentuje się pięknie. Oczywiście autorstwa Jarosława Wróbla, czyli naszego najlepszego malarza, jeżeli chodzi o lotnictwo morskie.
Lotniczy Puck każdego roku cieszy się ogromnym zainteresowaniem, zwłaszcza wśród turystów.
Historię czasów przeszłych, bo tych czasów już nie ma. One z chwilą, z, z chwilą, gdy trzydziesty dziewiąty rok nastał, zostało to przerwany rozwój lotnictwa morskiego. Po wojnie lotnictwo morskie też istniało, ale już w zupełnie innej formie, w zupełnie innych strukturach.
Festiwal Historyczny Lotniczy Puck odbył się po raz dziesiąty.